Chodźcie, powróćmy do Pana. On nas zranił i On też uleczy. Drodzy bracia, te słowa proroka Ozeasza, które dzisiaj usłyszeliśmy, zamykają długie i twarde oskarżenia, które miały zachęcić panujących w Izraelu do wzięcia odpowiedzialności za swój lud, za jego powrót do Pana. Jest to rzeczywiście dość surowa mowa. Nawoływanie Boga, który pragnie, by jego lud uznał swój grzech i zadośćuczynił mu. Jednak nie jest to apel skierowany wyłącznie do pierwszych jego adresatów, do których prorok bezpośrednio kieruje swoje słowa. Te mocne słowa i zawarta w nich obietnica dotyczy każdego, kto pragnie doświadczyć Bożego miłosierdzia. Jest to możliwe, jeżeli tylko ich powrotowi do Ojca będzie towarzyszył żal i szczera wola czynienia już tylko dobra. Jak mówi prorok Izajasz, Ozeasz, czeka nas twarda próba dwóch dni, gdy Pan przywróci nam życie, a dnia trzeciego dźwignie nas i żyć będziemy w Jego obecności. I to boskie zapewnienie do powrotu do Pana jest skierowane również do nas, abyśmy z ufnością przygotowali się do przyjęcia najwyższego daru Boga, radości paschalnej, którą przez ofiarę krzyża przekazuje nam zmartwychwstały Pan.
Powrót, czyli nawrócenie, nie jest zagwarantowane automatycznie. Musi wypływać ze szczerej postawy serca i autentycznej postawy życia. Przypowieść ewangeliczna, którą usłyszeliśmy, mówi, że dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Obydwaj poczuli potrzebę zbliżenia się do Pana. Jednak gdy bliżej ich poznajemy, jak bardzo się różnią. Jeden jest przekonany, że jego zasługi gwarantują mu jakieś uprzywilejowane pozycje, a drugi zupełnie przeciwnie. Nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu. I otrzymujemy w tej przypowieści, niezależnie od zrozumienia próżnej chwały pierwszego i pokory drugiego, cenną naukę, którą przyjmijmy, bracia, jako skierowaną do każdego z nas, a nie tylko skierowaną do naszych słuchaczy, gdy głosimy orędzie Boże. Jeżeli za punkt odniesienia obierzemy wyłącznie własne zdanie i osobisty osąd, zawsze musimy patrzeć na siebie oczami Boga. Tylko tak dojdziemy do prawdziwej oceny naszej moralności, naszej sprawiedliwości. Nie przypadkiem ewangelista ostrzega, że Jezus skierował swą przypowieść do niektórych, co ufali sobie, że są sprawiedliwymi, a innymi gardzili. W pokorze serca i w uczciwości wobec nas, wobec Boga, postawmy siebie w tych dwóch osobach.
W naszym powrocie do Pana, na naszej drodze do nawrócenia wielkopostnego, w naszym rachunku sumienia miejmy odwagę i stając w prawdzie przed Bogiem, poddajmy się ocenie Bożej, co jest niejako moje w tych dwóch osobach i w ich postawach. Bo popatrzmy, pierwszy wchodzi do świątyni, nie żywiąc ani pokory, ani miłości. Przedmiotem uwielbienia jest on sam. Zamiast chwalić Boga, chwali samego siebie. Czyni dobre rzeczy, ale dobroć tych uczynków niweczy jego pycha. Sobie samemu przypisuje zasługi i poniża innych. Stoi na widocznym miejscu i modli się, dziękuję za to, co czyni. Ale jest to w tym wielkie samouwielbienie. Uważa siebie za najbardziej sprawiedliwego, lepiej wypełniającego prawo. Tak jaskrawa pycha prowadzi do Bożego Sądu. Kto się wywyższa, będzie poniżony. Ile tej postaci jest mojego ducha, mojej postawy? A drugi uczestnik przypowieści, celnik, kieruje do Boga modlitwę pokorną i ufną, nie we własne zasługi, lecz w miłosierdzie Boże. I woła: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. I Pan tu sprzeciwia się pysznym, pokornym zaś daje łaski, wybacza mu i go usprawiedliwia.
I tu przychodzi na myśl święty Augustyn, który zauważa: celnik stał z daleka i Bogu było łatwiej się do niego zbliżyć. I mówi: od ciebie zależy to, czy jest on blisko, czy daleko od ciebie. Kochaj, a on się zbliży. Kochaj, a on zamieszka w tobie. Bracia, w naszej drodze powrotnej do Pana, po otwarciu się na Bożą ocenę swojej postawy wobec Boga i ludzi, po uświadomieniu sobie swojej słabości i ułomności, stajemy wobec Bożej sprawiedliwości i za prorokiem Ozeaszem wyznajemy: On nas zranił i On też uleczy. On to nas pobił, ale ranę przewiąże. Pan nas dźwigać i żyć będziemy w Jego obecności. Ale oczekuje naszego wołania. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej. W ogromie swej litości zgładź moją nieprawość. Trzeba nam błagać Pana, aby ulitował się nad nami i nie pozwolił nam popaść na nowo w stan pychy. Abyśmy prostowali drogi naszych czynów. Troszczyli się o to, aby naszą ofiarą był duch skruszony. Wszak pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Bracia drodzy, przed nami trud pracy w powrocie. Powrocie do naszych sióstr i braci, do źródła miłosierdzia. Ale przed nami trud naszego osobistego powrotu do Ojca przez sakrament pokuty wielkopostny. I trzeba nam podjąć ten trud, bo on prowadzi do naszych nawróceń, do odwrócenia się od grzechu, aby odbudować prawdę i miłość w sercu człowieka.
Zatem trzeba nam otwierać się w stronę przebaczenia i odpuszczenia grzechów, bo może nastąpić nawrócenie Piotrowe i Pawłowe. Szymon staje się Piotrem, Szaweł Pawłem. Po wyznaniu grzechu i nawróceniu otrzymują zadania apostolskie. Po zdradzie, jak dzisiaj rozważaliśmy, Piotr szuka przebaczających oczu Mistrza, a po spotkaniu z Nim gorzko zapłakał i został powołany do życia, którym woła: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Nasz powrót do życia w łasce, do życia w jedności z Bogiem może mieć cechę powrotu do Boga Tomasza. To jest wyjście ku dobru, ku dobremu, ku głębszej wierze. Bo dodatkowe nasze zadanie to zbliżyć się jak Tomasz do Chrystusa, dotknąć Jego ran i wyznać: Pan mój i Bóg mój. A może dokona się w nas nawrócenie Zacheuszowe. On dotknięty łaską wiary powstaje ze śmierci do życia, do życia w łasce. Porzuca dotychczasowy punkt widzenia życia i zaprasza Boga do siebie, do swojego życia. A może to będzie powrót do pełni życia, jak Marta i Maria, które porzuciły życie oziębłe i przeciętne moralnie i weszły na drogę życia w całkowitym oddaniu Bogu i ludziom. To one przeszły ze stanu obojętnej przyjaźni wobec Boga do stanu gorącej miłości.
I tam nastąpiło nawrócenie świętych. Może taki dar przygotowuje nam Jezus w tej tegorocznej, wielkopostnej spowiedzi świętej. Bo każdy potrzebuje nawrócenia do Boga, powrotu do Jego wyciągniętych, poranionych ramion. Ale jest to również czas głębokiej refleksji, żeby ostrzec swoje sumienie przed postawą Judasza, który zdradził i w tym grzechu pozostał. Nie szukał oczu miłosiernego Jezusa. Niejako przycisnął swój grzech do siebie i mówi: grzech jest mój, nie dam go ci. I to doprowadziło go do rozpaczy i odrzucenia. Niech ta postawa będzie dla nas wielkim ostrzeżeniem. Kochani bracia, dlatego ruszamy teraz w stronę ołtarza Pańskiego, aby prosić Chrystusa Pana, który za nas ofiaruje siebie, aby nam pomógł również w naszym wypełnianiu naszego powołania, odnaleźć drogę powrotną do gorącej miłości, do wytrwałej wiary, do żarliwej pracowitości w swoim życiu kapłańskim, w swojej posłudze duszpasterskiej. Przystępujemy do ołtarza Pańskiego, aby z tym wołaniem: przyjdź, Panie Jezu. A Jezus odpowie: kto święty, niech przystąpi, a kto nim nie jest, niech czyni pokutę. Amen.